Witajcie. Dziś na tapecie, a właściwie na deseczce, temat pod tytułem przejście tonalne. Jest to istotne ze względu na fakt, że bardzo często będziemy używać tej techniki przy malowaniu pejzaży. Oczywiście jest wiele sposobów na namalowanie owego przejścia. Na suchym papierze, na mokrym papierze. W zależności od powierzchni, w zależności od tego, co chcemy i jak chcemy, ta technika się będzie zmieniała, modyfikowała. Natomiast dzisiaj takie podstawy, ażeby można było już coś namalować. Przyklejamy kawałek papieru do naszego, do naszej deseczki, do naszego podkładu, do takiego akurat ja używam, żeby pokazać, że tak naprawdę nie musi być jakaś bardzo skomplikowana rzecz. To może być zwykły podkład, który przypinamy sobie jakiś materiał, papiery do, do prezentacji czy do zapisywania. Kawałek kartki papieru. Przyklejamy to zwykłą taśmą malarską, żeby było prościej. Ja już sobie tutaj przygotowałem, żeby było jeszcze szybciej. I tak mniej więcej zakrywam około siedmiu milimetrów po to, żeby ten papier był trzymany wystarczająco. Oczywiście tę kwestię, jak przyklejać papier, jak przygotowywać, to jest osobna para kaloszy. No, a na początek wystarczy nam tak. I teraz tak. <clears throat> Dzisiaj użyjemy pędzla płaskiego. Zwykły, syntetyczny pędzel płaski, jaki można dostać w, w każdym niemalże sklepie pla-, plastycznym, tak zwanym papierniku. Co jest jeszcze istotne? Będziemy potrzebować czegoś do uniesienia naszej deseczki, dlatego że to, co będzie ważne, to będzie ważne to, ażeby była ona ustawiona mocno pionowo. Ja użyję po prostu zgniecionego ręcznika. O. Wydaje się, że jest to i stabilne, i wystarczające. Bierzemy zwykły pędzel, wodę na pędzel i moczymy sobie nasz papier, ażeby Ja mam lekko zabarwioną wodę po to, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak to idzie sobie w dół ta farba. Znaczy farba, woda. Powinno być czyściusieńko. Natomiast proszę zobaczcie, ja może zrobię przejście, o tak zrobimy. O, nie wiem, czy będzie widać, woda zleciała sobie cała na dół. Zresztą widzicie na pewno teraz, o, refleks. Cały papier jest równo pokryty na dole, zaś jest tutaj taka, zebrała się woda. Zbieramy ją sobie ręcznikiem i czekamy chwileczkę, ażeby papier, papier zaczął pracować. Nie włączę teraz yy, pauzy, dlatego że istotnym elementem jest, jak długo przy papierze trzysta gram na zimno tłoczonym trzeba czekać, ażeby cokolwiek zacząć malować. Ja czekam, aż woda po prostu zleci. Możemy pomóc, zwiększając kąt i w ten sposób widzimy, że już w tej części przestaje się tak mocno błyszczeć. Specjalnie nie śpieszymy się. Jeszcze sekundka. W międzyczasie oczywiście możemy sobie przygotować farbę. Ja pozostaję w tonacji koloru fioletowego. Oczywiście warto sobie przygotować, sprawdzić, czy nasz kolor jest dostatecznie intensywny. Pamiętajcie, że to, w jaki sposób zaczynamy malować, czyli ten najbardziej intensywny kolor, to jest mniej więcej ten, który mamy w naszej kosteczce albo w tubce. I teraz w zależności od rozrzedzenia będziemy uzyskiwali jaśniejszy lub ciemniejszy kolor. Mój papier przestał się już bardzo błyszczeć i zaczynam malować. Papier, pędzel jest mocno nasączony farbą i przesuwam od prawej do lewej. Zobaczcie, automatycznie zaczyna lecieć. Kontrolujemy to.
Dlaczego moczymy papier i dlaczego to jest ważne? Teraz myję pędzel, odsączam go delikatnie i stąd mniej więcej chcę zacząć przejście tonalne. Jeszcze raz i zaczynam powolutku schodzić w dół. Myję pędzel i od miejsca, gdzie chcę dalej rozmyć kolor, rozprowadzam farbę po papierze. Nadmiar farby, wody i farby z pędzla przez dotyk zbieram i na przykład w tym miejscu dalej. Zobaczcie, że farba bardzo ładnie nam ścieka. Ja umyję pędzel i rozprowadzę tę część jeszcze do dołu. Można tę technikę zrobić na papierze suchym, czyli nie moczyć papieru, ale to wymaga troszeczkę innego podejścia do tematu i za chwileczkę Wam to pokażę. Czyli w technice na mokro mamy takie przejście tonalne zrobione. To nie jest bardzo trudne, natomiast nie wolno wpadać w panikę, kiedy farba zaczyna nam lecieć po papierze. Należy czym prędzej po prostu zareagować. Jak widzicie, yy, zmieniłem podkład, nowy papier przyklejony. Tutaj mamy przezroczysty, także od razu widzicie, jak, po, jak wysoko jest podniesiony mój, yy, miejsce mojego, mojej pracy. I zaczniemy tym razem w technice na sucho, czyli nie moczymy papieru. Tutaj pokażę, że próbka sobie schnie. Za chwileczkę do niej wrócimy jeszcze. I zaczynamy malować w technice na sucho. Muszę tutaj o, w ten sposób zrobimy przejście, żebyście widzieli, o, jak to będzie malowane z bliska.
Pociągam pędzlem tak, ażeby farba zleciała sobie na dół, tworząc taki, no widać, że ona zleciała na dół. Jeszcze raz próbujemy. Teraz myję pędzel, lekko odsączam i maluję w połowie mniej więcej, tak ażeby ta farba sobie zleciała. Myję pędzel, zahaczam o połowę i pozwalam, ażeby sobie zleciała na dół. Myję, myję pędzel i powtarzamy ewolucję. Przepraszam bardzo, ale to mój jamnik, poziomeczka, która jest absolutnym y, moim bodyguardem. Chroni, ażeby lekcja przebiegała w sposób spokojny, zrównoważony, bez zbędnych, niepotrzebnych przerywników. Jeszcze tutaj dokończymy. Już wiemy, kot jest naprawdę ważnym elementem, żeby poinformować wszystkich o tym, że trzeba dokonać przerwy w nagraniu. Dobrze, mamy dwa sposoby. Może zrobimy przejście. O, mamy dwa przejścia tonalne wykonane na mokro, na sucho. Yy, oczywiście to jest tak, że yy, w przypadku, kiedy mamy na mokro, woda, papier będzie bardziej, bardziej się rozlewał, będą te przejścia bardziej delikatne. Można używać do y, takiego przejścia medium, które będzie zwiększało rozlewność farby. Natomiast to jest jakby taki podstawowy sposób na y, dokonania przejścia tonalnego. Kwestia praktyki, wprawy, opanowania rodzaju papieru, rodzaju farby będzie elementem, no bez doświadczenia tutaj nic się nie zrobi, trzeba po prostu próbować. Życzę miłego próbowania, miłego ćwiczenia. Następnym razem wykorzystamy ten element do namalowania czegoś takiego już bardziej zjadliwego, bardziej ładniejsze będzie. Jeżeli podobało się, napiszcie. Jeżeli się nie podobało, też napiszcie. Jeżeli możecie komuś polecić, polećcie. A przede wszystkim nie zapomnijcie o tym, że by mieć przyjemność, radość z malowania. Pozdrawiam i do następnego.